Zamknij oczy i rozsiądź się wygodnie na krześle. Na początek skieruj uwagę na siebie w pomieszczeniu, w którym się teraz znajdujesz. Wyobraź sobie siebie w tej przestrzeni i zacznij zauważać miejsca, w których się z nią stykasz. Zauważ, jakie to uczucie siedzieć na krześle. Poczuj podłogę pod stopami, dłonie spoczywające na kolanach. Poświęć chwilę na ugruntowanie się w teraźniejszości poprzez kontakt z otoczeniem. Teraz zwróć uwagę na swój oddech. Zauważ, jak odczuwasz go w klatce piersiowej, przeponie, gardle i nosie. Skup się na oddychaniu, które odbywa się tu i teraz. To pomoże Ci się zakotwiczyć w chwili obecnej. Oddech zawsze Ci towarzyszy, więc możesz go wykorzystać jako przypomnienie o tym, by skupić się na tu i teraz. Zatrzymaj się na chwilę i pozwól sobie zauważyć własny oddech. Teraz poszerz zakres swojej uwagi, aby zauważyć wszelkie doznania płynące z ciała. Zatrzymaj się na chwilę. Pozwól sobie na obserwację wszelkich odczuć obecnych w Twoim ciele, bez oceniania ich jako dobrych albo złych oraz bez podejmowania prób ich zmiany. Po prostu zauważaj to, co tam jest, zachowując przy tym otwartość i ciekawość.
Teraz zwróć uwagę na swoje myśli. Zauważ, jak przeskakują od jednego tematu do drugiego. Niektóre myśli przemijają szybko, inne cię rozpraszają, a od jeszcze innych bardzo trudno się oderwać. Po prostu zauważaj, co myślisz, nie próbując przywołać do świadomości określonego tematu, czy wypchnąć z niej innego. Postaraj się nie oceniać swych przeżyć jako dobrych albo złych. Jeśli zauważysz, że jakaś myśl cię pochłonęła, przyznaj, że tak się stało i delikatnie skieruj uwagę z powrotem na obserwowanie pojawiających się myśli. Pozwól sobie przyglądać się płynącym myślom przez kilka chwil. Teraz zacznij zwracać uwagę na swoje uczucia. Podobnie jak myśli, emocje ulegają wahaniom. W dość krótkim okresie możesz odczuwać lęk, a potem spokój, złość, a później czułość, smutek, a potem radość. Emocje napływają falami, rosną w siłę, by znów opaść. Po prostu przyglądaj się temu, co w tej chwili odczuwasz. Nie staraj się tego w żaden sposób zmieniać. Pozwól sobie na obserwowanie emocji bez osądzania. Zauważ, jak one się nasilają i znowu słabną. Nadal zwracaj uwagę na całość swego doświadczenia. Jak się czuje twoje ciało? Co myślisz? Jakie emocje się pojawiają? Jeśli zauważysz, że próbujesz coś w tym doświadczeniu zmieniać, odnotuj to i łagodnie skieruj uwagę z powrotem na samą obserwację. Jeżeli pochłonie cię jedno doznanie, myśl czy emocja, wykorzystaj oddech, aby zakotwiczyć się w chwili obecnej i wróć do obserwacji swoich przeżyć.
Kiedy będziesz gotów, gotowa, zacznij wracać do pomieszczenia, w którym się znajdujesz. Wyobraź sobie siebie w tej przestrzeni. Zacznij dostrzegać miejsca, w których się z nią stykasz. Zacznij poruszać palcami u rąk i nóg, a kiedy będziesz gotów, gotowa, otwórz oczy.